Materiał ten w całości dotyczy kanonu. Anakin Skywalker nigdy nie był idealnym Jedi, a wiele z jego decyzji było wprost pogwałceniem idei, jakimi kierował się zakon. Romans wybrańca z ciemną stroną nie był też wydarzeniem nagłym, a czymś, co stopniowo w nim narastało. Przypadków, w których Anakin korzystał z ciemnej strony jako Jedi, jest zresztą wiele. Kilka z nich znajdziemy w filmach, ale zdecydowana większość przedstawiona została w serialu Wojny Klonów. W tym materiale przyjrzymy się zatem dziesięciu sytuacjom, w których Skywalker użył ciemnej strony mocy, wciąż będąc przy tym członkiem zakonu Jedi. Gotowi? Dobra, to zaczynamy. Jeden z pierwszych przypadków użycia przez Anakina ciemnej strony mocy w czasie wojen klonów miał miejsce niedługo po drugiej bitwie o Geonosis. Planeta, na której rozpoczął się ten konflikt, co widzieliśmy w drugim epizodzie sagi, została później odbita przez separatystów, a dokonali oni tego przy pomocy specjalnego pasożyta, który infekował umysły żołnierzy klonów i przejmował nad nimi kontrolę. I chociaż armia Republiki zdołała odbić planetę, to sam pasożyt przedostał się na jeden z republikańskich statków, infekując niemal wszystkich członków jego załogi, z wyjątkiem Ahsoki Tano. Uczennica Anakina zdołała przekazać swojemu mistrzowi wiadomość o pasożycie i buncie na pokładzie jej statku, a także poinformowała, że pasożyt musiał dostać się na pokład w czasie pobytu na Geonosis. Dzięki temu Skywalker szybko wydedukował, że jedyną istotą wiedzącą, jak powstrzymać pasożyta, był schwytany po wygranej batalii o planetę jej arcyksiążę, Poggle Mniejszy. Problem tkwił w tym, że Poggle był odporny na próby wpłynięcia na jego umysł mocą, przez co wcześniejsze przesłuchania prowadzone przez rycerzy Jedi zakończyły się fiaskiem. Dla wściekłego Anakina, pragnącego ocalić Ahsokę, nie stanowiło to jednak problemu. Uznał bowiem, że kiedy na szali jest czyjeś życie, kodeks Jedi nie ma znaczenia. Dlatego w czasie przesłuchania arcyksięcia posunął się do użycia ciemnej strony mocy i dosłownie wydusił potrzebne mu informacje z więźnia.
I will never talk, Jedi.
We'll see about that, Poggle.
Zazdrość jest drogą do ciemnej strony mocy. Jest to fakt znany nie od dziś. W przypadku Anakina jego zaborczość objawiała się przede wszystkim w stosunku do Padme i choć koniec końców para zawsze była w stanie jakoś to między sobą wyjaśnić, to jeden wybuch Skywalkera był poważniejszy niż inne.
Na tyle poważny, że Padme postanowiła zerwać relacje z Anakinem, a przynajmniej na jakiś czas. Doszło do tego, gdy Amidala na prośbę kanclerza Palpatina podjęła współpracę z Rashem Clovisem, by ujawnić korupcję w szeregach klanu bankowego. Clovisa z Padme w przeszłości łączyła romantyczna relacja i mimo że miała miejsce jeszcze przed jej związkiem z Anakinem, to rycerz Jedi zawsze był zazdrosny o dawną sympatię swojej żony. Jego nieufność do Clovisa była tym większa, że w przeszłości Rash zdradził Republikę i dołączył do separatystów, a jego działania niemal doprowadziły do śmierci Amidali. Co prawda Clovis nawet wtedy pomógł ocalić Padme, co tylko pokazuje, że nigdy nie przestało mu na niej zależeć, ale dla Anakina najważniejszy był fakt, że przez Clovisa niemal stracił swoją ukochaną. A to zbrodnia, której Anakin nigdy nie potrafił mu wybaczyć. Kiedy zatem kilka lat później Rash i Padme połączyli siły, by ujawnić korupcję w klanie bankowym, Anakin postanowił nie spuszczać obojga z oczu, zarówno z obawy o życie żony, jak i motywowany nieco zazdrością. Gdy w końcu zobaczył, że Rash próbuje pocałować Padme, zupełnie stracił nad sobą kontrolę, uwalniając wszystkie negatywne emocje, jakimi darzył Clovisa. Wparował do pomieszczenia i dotkliwie pobił Rasha, niemal go przy tym zabijając, a z morderczego transu wybudziły go dopiero rozpaczliwe błagania przerażonej Padme.
Stop it! Anakin, stop! What are you doing?
Sorry. Senator Amidala, is everything okay in there?
Odejście Ahsoki z szeregów Jedi bez wątpienia jest jednym z najważniejszych momentów, jakie podkopały zaufanie Anakina do zakonu. O ile jednak ten fakt przybliżył go ku ciemnej stronie bardziej w długofalowym wymiarze, to już samo śledztwo, jakie Skywalker przeprowadził, by oczyścić uczennicę z zarzutów o zdradę Republiki, doprowadziło Anakina do użycia ciemnej strony. Niesłusznie oskarżona o zdetonowanie bomby w świątyni Jedi, Ahsoka naprowadziła swojego mistrza na trop w postaci Asajj Ventress. Zdesperowany, by uzyskać od byłej uczennicy Dooku odpowiedzi, Anakin nie zamierzał się hamować w żadnym względzie. Stawką było w końcu życie Ahsoki, a Skywalker już wcześniej pokazywał, że gdy jego bliscy są w niebezpieczeństwie, jest skłonny posunąć się do wszystkiego. W starciu z Ventress ponownie dał upust swojemu gniewowi, dusząc kobietę i grożąc jej śmiercią. Co więcej, gdy ta powiedziała mu w końcu wszystko, co wie, Skywalker przysiągł jej, że jeśli go okłamała, to nie zawaha się jej zabić. I chociaż Asajj nie traktuje tej groźby do końca poważnie, jako że byłoby to złamanie kodeksu Jedi, Anakin zdecydowanie miał na myśli to, co powiedział. Gdyby Ahsoka została skazana na śmierć, w pierwszej kolejności Skywalker dokonałby zemsty właśnie na Ventress.
If you're lying, you're dead.
Such promises.
W Zemście Sithów wizja przyszłości, w której umiera Padme, okazała się decydująca dla przypieczętowania tragicznego losu Anakina. Próbując powstrzymać ten scenariusz przed wejściem w życie, ostatecznie Skywalker swoimi czynami nieświadomie doprowadził do jego realizacji. Jednak ta obsesyjna wręcz chęć zmiany przyszłości już wcześniej sprawiła, że Anakin dał się pochłonąć ciemnej stronie. W czasie wojen klonów trafił on bowiem na Mortis, wymiar rządzony przez potężne istoty zwane ojcem, synem i córką, symbolizujące równowagę pomiędzy jasną a ciemną stroną mocy. Ojciec, zachowujący równowagę pomiędzy siłą światła córki i potęgą mroku syna, zwabił Anakina na Mortis, by ten zajął jego miejsce jako strażnika równowagi, bo zdaniem ojca tylko wybraniec był w stanie zastąpić go w tej roli. Testy, jakimi Skywalker został wówczas poddany, wymknęły się jednak spod kontroli ojca. Wbrew jego woli syn pokazał Anakinowi przyszłość, tę, w której zostaje on Vaderem i wraz z Imperatorem sprowadza na galaktykę terror oraz strach. Chcąc zapobiec temu scenariuszowi, Anakin zgadza się dołączyć do syna, który obiecuje mu, że jeśli razem zdołają opuścić Mortis, to zniszczą Sithów i uratują galaktykę. Sęk w tym, że manipulowany przez syna Anakin szybko zatraca się w ciemnej stronie i jest gotów poświęcić wszystko, aby tylko nie doprowadzić do ziszczenia się przyszłości, którą widział. Ostatecznie wizję pokazaną przez syna z umysłu Skywalkera usuwa ojciec, natomiast nim do tego doszło, mogliśmy ponownie zobaczyć, jak Anakin staje się tym, co poprzysięgał zniszczyć.
There has been a change of plan. You will not understand what I have to do to end the Clone War. You will try to stop me.
Jednym z powodów, dla których w czasie wojen klonów Anakin był bliski popełnienia morderstwa w gniewie, był nie kto inny jak Obi-Wan Kenobi. Konflikt Republiki z separatystami zmusił Jedi do niekonwencjonalnych działań, szczerze powiedziawszy będących na pograniczu zgodności z ich kodeksem. Najlepszym przykładem jest prawdopodobnie upozorowanie zabójstwa Obi-Wana, tak aby mógł on potem pod przykrywką łowcy nagród zinfiltrować przestępczy półświatek. Aby ta operacja mogła się udać, o szczegółach wiedzieli tylko członkowie Rady Jedi, więc fakt, że Kenobi tak naprawdę żyje i ma się dobrze, zatajono także przed Anakinem. Skywalker brał nawet udział w uroczystościach pogrzebowych Obi-Wana, w pełni przekonany, że jego mistrz został zamordowany. Anakin, co było chyba raczej do przewidzenia, nie zostawił tej sprawy w spokoju i w tajemnicy przed Radą wyruszył w poszukiwaniu mordercy Kenobiego, łowcy nagród o imieniu Rako Hardeen.
Skywalker nie wiedział jednak, że podającym się za Rico człowiekiem w istocie jest działający pod przykrywką Obi-Wan, którego wygląd za pomocą specjalnego serum zmieniono tak, by przypominał wspomnianego łowcę. Wszystko po to, by Kenobi zapobiegł spiskowi, jakiego celem było porwanie kanclerza Palpatina przez separatystów. Kiedy Anakin odnalazł wreszcie, jak mu się zdawało, Hardina, był bliski zabicia go, aczkolwiek w ostatniej chwili powstrzymał go współpracujący z Rico Cad Bane. Obi-Wan, niechcący by jego przykrywka została spalona, obezwładniając Anakina, wyjawił mu w końcu swoją prawdziwą tożsamość. Niewiele zatem brakowało, a Skywalker, chcąc pomścić własnego mistrza, na dobrą sprawę zabiłby go z zimną krwią.
This is for Obi-Wan. Anakin, don't follow me.
W ostatnich miesiącach wojen klonów Anakin tylko utwierdził się w przekonaniu, że aby Republika mogła pokonać separatystów, Jedi muszą być bardziej elastyczni i powinni dostosować się nieco do bezwzględnej nieraz strategii przeciwnika. A to oznacza podejmowanie decyzji, które dla większości rycerzy będą pogwałceniem idei, jakimi kierował się zakon. Anakin oczywiście takich dylematów moralnych nie odczuwał, a jeśli już, to zdarzało mu się to coraz rzadziej. Przykładem jest tutaj chociażby bitwa o planetę Anaxes. W jej trakcie jedynym sposobem na uratowanie tysięcy żołnierzy klonów, a także Obi-Wana i Mace'a Windu, było nakłonienie lidera wojsk separatystów do zdradzenia części kodu dezaktywującego bombę, jaka znajdowała się na powierzchni planety. Admirał Trench, bo o nim tutaj mowa, początkowo odmówił zdradzenia kodów Anakinowi, przyznając, że o wiele bardziej od Jedi obawia się hrabiego Dooku. W końcu ten prawdopodobnie zabije go za taką zdradę, a Jedi co najwyżej mogą go aresztować. W tym momencie Skywalker pokazał swoją mroczną stronę i zranił mieczem świetlnym Trencha, dając mu tym samym jasno do zrozumienia, że nie jest Jedi takim jak inni i że jeśli Trench nie poda wspomnianych kodów, to zginie tu i teraz. Admirał koniec końców wydusił z siebie tę sekwencję, a kiedy później zaatakował Anakina, ten bez wahania zatopił miecz w jego klatce piersiowej i odebrał mu życie.
Admiral, it was a pleasure.
Ten sam brak zawahania Skywalker pokazał także podczas misji chronienia Satine Kryze, przywódczyni Mandalory, do której chronienia przydzielony został wraz z Obi-Wanem. Kiedy skorumpowany senator Tal Merrik groził wysadzeniem statku Satine, zarówno kobieta, która była wierna pacyfistycznym ideom, jak i Kenobi, przysięgający żyć w zgodzie z kodeksem Jedi, stanęli przed trudnym dylematem.
Zabić trzymającego w dłoni detonator Merricka, czy pozwolić mu uciec? Dylemat ten rozwiązał ostatecznie Anakin, niepostrzeżenie zakradając się do senatora i wbijając mu niespodziewanie miecz świetlny w plecy. Choć Skywalker tłumaczył, że nie miał innego wyjścia, a w grę przecież wchodziło życie każdej istoty na statku, to prawda jest taka, że tylko on jeden miał szansę na rozbrojenie Merricka, a nie zdecydował się na przykład na odcięcie dłoni. Chciał odebrać życie i zrobił to z zimną krwią i bez żadnych wyrzutów sumienia.
Anakin. What? He was gonna blow up the ship.
Pierwszy poważny krok na ścieżce ku ciemnej stronie mocy Anakin wykonał natomiast jeszcze jako padawan. To wtedy na Tatooine, po tym jak ludzie pustyni porwali i zabili jego matkę, młody Jedi dał upust swojemu gniewowi i żądzy zemsty. Nie okazując żadnej litości nikomu, nawet kobietom i dzieciom, Anakin wymordował wioskę Tuskenów, pierwszy raz poddając się całkowicie ciemnej stronie mocy. Jego cierpienie w czasie tych wydarzeń było tak ogromne, że w mocy wyczuł je nawet będący na drugim krańcu galaktyki Yoda.
Something terrible has happened. Young Skywalker is in pain. Terrible pain.
W samych filmach motyw zemsty w kontekście Anakina pojawił się także w trzecim epizodzie sagi. Walcząc z Dooku, Jedi próbował hamować swoje zapędy ku ciemnej stronie i kontrolować swoje emocje, na co uwagę zwrócił nawet sam hrabia.
Sense great fear in you, Skywalker. You have hate, you have anger, but you don't use them.
Ostatecznie mrok skrywany głęboko w sercu Skywalkera i tak zdołał wydostać się na powierzchnię w trakcie tej walki. Kiedy Anakin pokonał hrabiego, a ten był zdany na jego łaskę, to początkowe wahanie się rycerza przed egzekucją bezbronnego rywala było jedynie pozorne. W książkowej adaptacji trzeciego epizodu czytamy, że Anakin pragnął wówczas śmierci Dooku bardziej niż czegokolwiek innego, a jedyne na co czekał to czyjeś pozwolenie na pozbawienie życia hrabiego, takiego usprawiedliwienia kolejnego złamania kodeksu Jedi, które padłoby z ust kogoś innego niż on sam. To usprawiedliwienie dał mu oczywiście Palpatine, nakazujący ścięcie przywódcy separatystów.
Kill him. Kill him now. Do it.
Choć Anakin wypominał sobie później te chwile słabości, w głębi duszy wiedział, że tego dnia nic nie powstrzymałoby go przed zabiciem Dooku. Nie był to pierwszy raz, gdy dał się skusić ciemnej stronie i niestety nie ostatni. Ten ostatni raz był jednocześnie tym, który zakończył życie Anakina, a rozpoczął Dartha Vadera. Gdy Anakin przyglądał się walce Windu z Palpatinem, wciąż był rycerzem. Kiedy jednak podniósł swój miecz i odciął rękę Mace'a, ostatecznie zerwał swoje więzi z zakonem i połączył swój los z Sithami. Nie było już odwrotu od ciemnej strony. Od tej pory pełnoprawnie kroczył ścieżką mroku, niemal do końca swoich dni. Tradycyjnie dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Z racji na to, że ta lista w większości składa się z przykładów z Wojen Klonów, jestem ciekawy, czy serial zmienił w jakikolwiek sposób wasze postrzeganie trylogii prequeli. Czy zwyczajnie wzbogacił dla was wątek przejścia Anakina na ciemną stronę, który znamy z filmów. Na koniec chciałbym wyróżnić patronów kanału, którzy dołożyli swoją cegiełkę do powstania tego filmu. Jeszcze raz wielkie dzięki za udzielone przez was wsparcie. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych materiałach.
Do it!
Wściekłe Wąsy znajdziesz też na Instagramie, Facebooku czy Discordzie. Jeśli masz taką możliwość i chęci, gorąco zachęcam do wsparcia kanału na platformie Patronite. Zostając patronem, nie tylko dostajesz różne bonusy, ale i pomagasz mi tworzyć więcej treści. Link do profilu na Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.